Witajcie w Holokronie. Dziś poznamy lud zwany Tuskenami, czy też jeźdźcami Tusken lub popularnie nazywanymi ludźmi pustyni. Ich nieciekawa aparycja i agresywne usposobienie może wydawać się przejawem prymitywnej natury, ale nie zawsze tak było, bowiem lud ten nosi w sobie ciekawą historię i kulturę. Gdy cofniemy się na 25 tysięcy lat przed bitwą o Yavin, ujrzymy zupełnie inny obraz Tuskenów. Wysoce rozwinięta cywilizacja, zwana rasą Kumumga, zaawansowana technologia i kultura. Do momentu, aż przybyła rasa Rakatan, która zniewoliła całą rasę i odebrała im dorobek cywilizacyjny, przy okazji pustosząc całą planetę. I tak jedna z wielu ras została sprowadzona do epoki kamienia łupanego, która zamieniła się w nomadów przemierzających pustynne bezdroża Tatooine. Powiedzieć o Tuskenach, że są niemili dla obcych, to trochę za mało. Ich ksenofobiczne usposobienie jest ekstremalne, nienawidzą wszystkich porówno i nie dopuszczają absolutnie nikogo do swoich lokalnych społeczności. Paradoksalnie zdarza im się porywać przedstawicieli innych ras, by krzyżować z nimi swoją rasę, ale rzadko odbywa się to w przyjemny sposób i jeszcze rzadziej jest to skuteczne. Na twarzach Tuskenów znajdują się filtry oraz soczewki na oczy chroniące przed piaskiem. Twarze były szczelnie owinięte szerokimi bandażami i ciężkimi szatami. Choć posługiwali się głównie skradzioną bronią, posiadali swój własny element kulturowy i zbrojeniowy – gaderffi, zwany też kijem gaffi. Ta prymitywna, ale skuteczna broń była ważnym elementem dla każdego wojownika. Jeśli ktoś nie mógł posługiwać się kanderfi, bo na przykład stracił rękę, czekała go banicja lub rytualne samobójstwo. Tuskeni nie mogli nawet specjalnie się rozebrać, gdyż pokazywanie jakiegokolwiek elementu ciała było bezbożnym aktem i zasługiwało na pogardę. W życiu jeźdźców Tusken ważną rolę odgrywały też banthy, które były ich niemalże świętymi zwierzętami. Każdy Tusken musiał mieć swojego wierzchowca. Jego utrata skutkowała ponownie ostateczną karą, czyli banicją. Również największy test na prawdziwego wojownika i mężczyznę nie był najprostszy. Należało zabić w walce wręcz smoka Krayt i wydobyć z niego cenną perłę. Jak się domyślacie po obejrzeniu odcinka o smokach, nie było to zadanie łatwe. Wśród Tuskenów obowiązywały twarde zasady, zwyczaje i rytuały, z czego te ostatnie często oscylowały wokół zadawania długich tortur. Najpewniej taką właśnie ofiarą padła matka Skywalkera, Shmi. Niestety tamtejsze plemię bardzo źle wybrało swoją ofiarę, co wiemy z filmu. Anakin wyrżnął w pień calutkie plemię, łącznie z dziećmi i kobietami. Po tym akcie inne plemiona traktowały legendę o Skywalkerze jak o demonie piasku i odstraszały go różnymi rytuałami. Gdy Tusken umiera, jego ciało jest szczelnie obwiązane nowymi bandażami i przenoszone, a następnie składane na plemiennym cmentarzu. Jednak wejście na niego graniczy z cudem, gdyż Tuskeni nie dopuszczają tam absolutnie nikogo. W opisie znajdziecie linki do jeszcze większej ilości informacji o Tuskenach, m.in. o charakterystycznym języku oraz zasadach kastowych w plemionach czy historii pewnej grupy Tuskenów, którzy poprzysięgli służbę mrocznemu Jedi. Na dzisiaj to tyle, dzięki za oglądanie, zobaczcie poprzednie odcinki i niech moc będzie z wami.